Vladan, twój pierwszy sezon w Ekstraklasie, no i od razu pierwsza nagroda, nagroda najlepszego bramkarza w lidze. E, Jak się z tym czujesz?
E, jestem bardzo szczęśliwy i bardzo mi miło, że ta jest, nagroda jest, jest e, u mnie i chcę się, chciałbym podziękować wszystkim, którzy są głosowali dla mnie. Jeszcze chciałbym się podziękować mojemu, mojemu klubu, trenerowi, trenerom, wszystkim, którzy pracują, pracują w Rakowie i the most, the most uh, to uh, incredible my, my wife, uh, whose support uh, was uh, significant to me. This is, this is, this is for Sofia.
Vladan, to był bardzo dobry sezon Rakowa, kolejny sezon e, z takimi osiągnięciami. E, No, masz jeszcze ten niedosyt po, po tym utraconym mistrzostwie, czy jakoś tak już przyzwyczailiście się do tego, że no mamy to wicemistrzostwo i jest się z tego, jest się z czego cieszyć? E, No a oprócz tego dużo nagród indywidualnych także dla Rakowa, więc em, jak to oceniasz?
No jest, jest, jest e, szkoda, nie byliśmy mistrzowie, ale to jest piłka nożna. Ostatnie, ta, ostatnie trzy meczów e, nie byliśmy na, nie, nie byliśmy tak, tak dominantni jak cały sezon, i, i, ale to jest piłka nożna, nie, ten moment e, jest bardzo trudny, trudny dla nas, ten mecz z Cracovią, potem, e, potem Zagłębie jest, jest bardzo trudny, ale bardzo fajny i ba-, bardzo, bardzo dobry sezon za, dla nas i mogę tylko powiedzieć, że następny rok to, to będzie jeszcze lepiej.
Vladan, czy przed rozpoczęciem tego sezonu tutaj w Rakowie w ogóle pomyślałeś sobie, że możesz zostać najlepszym bramkarzem ligi? Czy miałeś to w planach, że będziesz zbierał czyste konta, będziesz zbierał e, świetne interwencje i że chcesz zdobyć tę nagrodę? Czy to jakoś tak po prostu wyszło?
No nie wiem, ale ta jest nagroda dla mnie bardzo, bardzo, nie wiem jak się to powie, bardzo, fa-, bardzo fajna, bardzo fajna i e, to jest e, nie tylko, tylko moja praca, tylko, tylko praca całej, całej drużyny i dziękuję im bardzo za, za wszystko. O, co jeszcze mogę powiedzieć, to wszystko.
Teraz pewnie przed wami troszeczkę przerwy, więc y, masz jakieś plany na najbliższe tygodnie? Gdzieś jakiś wyjazd, wakacje?
No, pierwsze potrzebuję dobry, dobro odpoczynek. Myślałem, że jeżdżę do, do kraj-, e, Chorwacji i wracam się, wracam się do domu.
Super, dziękujemy bardzo i miłej zabawy.
Dziękuję, dziękuję bardzo.